David siedział na lotnisku w Bostonie i wściekał się. 20 lat udanych inwestycji w technologiczne stolice świata, Dolinę Krzemową, Londyn, Berlin. A teraz wysyłają go szukać startupów do Polski. Wschodnioeuropejski kraj z outsourcingiem i blokowiskami. Leciał tam z jednym celem – udowodnić, że to strata czasu i zamknąć temat na zawsze. Pierwsze spotkanie zaczęło się od ziewania. Drugie – od niedowierzania. Trzecie. Trzeciego dnia arogancki Amerykanin siedział w warszawskim hotelu, wpatrując się w ekran laptopa, nie mogąc uwierzyć w to, co się dzieje. Tydzień później podpisał dokumenty na 8 milionów dolarów. Co takiego zobaczył inwestor w kraju, którym gardził? David Chen siedział w salonie biznesowym lotniska Logan w Bostonie i z irytacją przeglądał teczkę z materiałami o nadchodzącej podróży. Partner funduszu Venture Capital Summit Ventures z 20-letnim doświadczeniem w inwestowaniu w technologiczne startupy uważał tę delegację za czystą stratę czasu. Polska? Serio? W ciągu 20 lat kariery zainwestował miliony w firmy z Doliny Krzemowej, Londynu, Berlina, Tel Awiwu, prawdziwych technologicznych centrów świata. A teraz młodszy partner funduszu namówił go, żeby leciał do Warszawy szukać innowacji. Dla Davida Polska kojarzyła się z tanią siłą roboczą do outsourcingu, produkcją mebli i armatur łazienkowych, może wódką. Wschodnioeuropejski kraj, do którego zachodnie korporacje przenosiły rutynowe zadania programistyczne, żeby zaoszczędzić na pensjach. O żadnych prawdziwych innowacjach, przełomowych technologiach, firmach zdolnych konkurować na światowym poziomie nie było mowy. Zgodził się na wyjazd tylko po to, by zamknąć temat i udowodnić kolegom ich błąd. Samolot wylądował na warszawskim lotnisku Chopina chłodnym październikowym rankiem. David skrzywił się, patrząc przez iluminator na szare niebo i mżawkę. Typowa depresyjna Europa Wschodnia. W taksówce odpowiadał na maile, nawet nie patrząc przez okno na przejeżdżające miasto. Po co? Kolejna postsowiecka metropolia z blokami i przeciętną architekturą. Hotel w centrum okazał się przyzwoity, choć David i tu znalazł do czego się przyczepić. Wolny internet, dziwny zapach na korytarzu, zbyt twarde poduszki. Szybko się przebrał i wyruszył na pierwsze spotkanie z myślą, im szybciej skończy się ta farsa, tym lepiej. Harmonogram przewidywał 5 spotkań w ciągu 3 dni w Warszawie, potem wyjazdy do Krakowa i Wrocławia. Tydzień zmarnowany na próżno, kiedy w Bostonie czekały na niego naprawdę perspektywiczne transakcje.
Pierwsza firma mieściła się w Technoparku na obrzeżach miasta. David sceptycznie rozejrzał się po biurze. Typowa próba skopiowania stylu Doliny Krzemowej z otwartą przestrzeną, stołami do ping-ponga i kolorowymi pufami. Tania imitacja. Zespół 4 osób wyglądał młodo i nerwowo.
Założyciel Marcin Kowalski przedstawił się z wyraźnym akcentem. David ledwo powstrzymał ziewnięcie. Marcin rozpoczął prezentację o technologii sztucznej inteligencji do generowania postaci w grach. David słuchał w pół ucha, myślami układając listę powodów odmowy. Zbyt wąska nisza, przepełniony rynek, niewystarczające doświadczenie zespołu. Widział już setki podobnych projektów od bardziej doświadczonych przedsiębiorców z Kalifornii. Potem zaczęła się demonstracja. Marcin uruchomił program, wprowadził parametry, nacisnął przycisk. W ciągu 30 sekund na ekranie pojawił się w pełni dopracowany trójwymiarowy bohater z animacjami, głosem, biografią i unikalnymi cechami. David zmarszczył brwi. Szybko. Zbyt szybko. Marcin dalej generował postać za postacią. Średniowieczny rycerz, cyberpunkowy haker, fantazjowy mag, postapokaliptyczny wojownik. Każdy wyglądał profesjonalnie, szczegółowo, unikalnie. Jakość odpowiadała pracy dużych studiów gamingowych, które na jedną postać poświęcały tygodnie pracy zespołu. Tu działo się to w sekundy. David przestał ziewać. Wyprostował się w fotelu, zaczął zadawać pytania. Ostre, twarde, weryfikacyjne. O bazę techniczną, algorytmy, uczenie modeli, ochronę przed kopiowaniem. Dyrektor techniczna Anna Nowak odpowiadała pewnie, ze znajomością szczegółów. Jej wyjaśnienia architektury sieci neuronowych były na poziomie najlepszych specjalistów od uczenia maszynowego, których David spotykał w Stanfordzie i MIT. Stopniowo irytacja ustępowała miejsca zaskoczeniu. To nie była tania imitacja zachodnich startupów. To była poważna technologia, zdolna wywrócić do góry nogami proces tworzenia gier. Rynek szacowany na miliardy dolarów. Wysokie bariery wejścia. Potrzebna głęboka ekspertyza w grafice komputerowej, uczeniu maszynowym, projektowaniu gier. Zespół posiadał wszystkie kompetencje.
Spotkanie przeciągnęło się do 2 godzin zamiast planowanej jednej. David zadawał coraz więcej pytań, drążył głębiej, szukał haczyka. Nie znajdował. Model biznesowy przemyślany, model finansowy realistyczny, strategia skalowania rozsądna. Trzech europejskich wydawców już testowało technologię. Jeden duży polski deweloper wdrażał system do produkcji. Wychodząc z biura, David czuł się zdezorientowany. Może to przypadek? Jedyny silny zespół wśród morza przeciętności? Wieczorem w hotelu zaczął szukać informacji o polskim przemyśle gamingowym. To, co odkrył, go zszokowało. CD Projekt Red, twórca serii Wiedźmin i Cyberpunka, była jedną z największych firm gamingowych świata o kapitalizacji wartej miliardy dolarów. Techland stworzył serię Dying Light sprzedaną w milionach egzemplarzy.
People Can Fly pracowało nad głośnymi projektami dla największych wydawców. Flying Wild Hog, Bloober Team, 11-bit Studios, dziesiątki udanych studiów z międzynarodowym uznaniem. Polska była czwartym największym eksporterem gier wideo na świecie po USA, Japonii i Wielkiej Brytanii. Wyprzedzała Kanadę, Francję, Niemcy. Przemysł gamingowy przynosił krajowi miliardy dolarów rocznie. Jak David mógł o tym nie wiedzieć? Jak zdołał przegapić cały przemysł takiej skali? Odpowiedź była nieprzyjemna. Arogancja. Automatycznie spisywał wszystko wschodnioeuropejskie na straty, jako drugorzędne, nie robiąc sobie trudu, by sprawdzić fakty. Zawodowa ślepota oparta na uprzedzeniach. David poczuł wstyd i jednocześnie ekscytację. Jeśli przemysł gamingowy jest tak silny, to co jeszcze przegapił? Następnego dnia samolot zawiózł go do Krakowa. Starożytne miasto z piękną architekturą zrobiło wrażenie, choć David nadal nie pozwalał sobie rozpraszać się turystycznymi atrakcjami. Drugie spotkanie było umówione w biurze fintechowego startupu w historycznym centrum miasta. Biuro mieściło się w odrestaurowanym budynku z XIX wieku. Wysokie sufity, sztukaterie, nowoczesne meble w zabytkowych wnętrzach. David zauważył dobry gust. Zespół okazał się większy od poprzedniego, 12 osób. Założyciel Piotr Zalęski, 35 lat, były dyrektor finansowy dużego europejskiego banku. Doświadczenie w branży, zrozumienie rynku, kontakty. Piotr przedstawił platformę do zarządzania finansami korporacyjnymi małych i średnich firm. David w duchu się skrzywił, przepełniona nisza, setki konkurentów na całym świecie. Ale postanowił wysłuchać do końca, pamiętając o wczorajszej niespodziance.
Demonstracja rozpoczęła się od podłączenia testowego konta firmy. System automatycznie zebrał dane z kont bankowych, programów księgowych, systemów płatniczych. Zbudował pełny obraz sytuacji finansowej w minutę. Następnie sztuczna inteligencja przeanalizowała przepływy pieniężne, wykryła wzorce, przewidziała luki w kasie na 3 miesiące do przodu z podaniem konkretnych dat i kwot. Dokładność prognoz, jak zapewniał Piotr, wynosiła 85% na podstawie testów z prawdziwymi klientami. System automatycznie proponował rozwiązania, które płatności odłożyć, gdzie wziąć krótkoterminowe finansowanie, jak zoptymalizować płatności podatkowe. Interfejs był prosty i zrozumiały nawet dla osób bez wykształcenia finansowego. David zaczął zadawać pytania bardziej agresywnie niż wczoraj. O dokładność algorytmów, źródła danych do uczenia, ochronę danych osobowych, zgodność z europejskimi regulacjami, monetyzację, przewagi konkurencyjne. Piotr odpowiadał spokojnie i profesjonalnie. Zespół otrzymał wszystkie niezbędne licencje i certyfikaty. 3000 firm już korzystało z platformy w Polsce.
Rozpoczynała się ekspansja do Niemiec i Czech. Technologia rzeczywiście przewyższała amerykańskie odpowiedniki pod kilkoma względami. Dokładność prognoz wyższa dzięki doskonalszym algorytmom uczenia maszynowego. Integracja z europejskimi systemami bankowymi głębsza. Koszt subskrypcji niższy o połowę. Interfejs prostszy i bardziej intuicyjny. David zapytał wprost, dlaczego polski zespół zdołał stworzyć lepsze rozwiązanie niż dziesiątki dobrze finansowanych amerykańskich startupów? Piotr odpowiedział bez fałszywej skromności. Polscy programiści pracowali latami dla dużych zachodnich firm fintechowych przez outsourcing. Widzieli od środka ich technologię, rozumieli słabe punkty, wiedzieli, czego brakuje rynkowi. Nabrali doświadczenia i ekspertyzy, a potem uruchomili własne projekty, eliminując wady cudzych rozwiązań. To było objawienie. Dziesiątki lat outsourcingu stworzyły w Polsce ogromną pulę wysoko wykwalifikowanych specjalistów, którzy pracowali nad najtrudniejszymi projektami dla zachodnich korporacji. Uczyli się na cudzych pieniądzach, zdobywali doświadczenie światowego poziomu, a potem zaczynali konkurować ze swoimi byłymi zleceniodawcami. Polskie startupy miały nieuczciwą przewagę. Znajomość zachodnich technologii plus niskie koszty rozwoju.
Spotkanie skończyło się po 3 godzinach. David wyszedł na ulicę Krakowa i po raz pierwszy rozejrzał się dookoła. Piękne miasto, pełne życia i energii. Studenci z plecakami spieszyli się na wykłady, biznesmeni w garniturach pili kawę w ulicznych kawiarniach, turyści fotografowali zabytkowe budynki. To nie było depresyjne postsowieckie miasto z jego uprzedzeń. To było nowoczesne europejskie centrum z własną tożsamością i ambicjami. Wieczorem David siedział w pokoju hotelowym i studiował statystyki polskiego przemysłu IT. Liczby były imponujące. Polska eksportowała usługi IT za 12 miliardów dolarów rocznie, zajmując trzecie miejsce w Europie po Wielkiej Brytanii i Niemczech. W kraju pracowało 400 tysięcy specjalistów IT. Uniwersytety wypuszczały 40 tysięcy nowych inżynierów każdego roku. Google, Microsoft, Amazon, IBM, Oracle miały w Polsce duże centra rozwoju. Nie call center, nie wsparcie, ale właśnie rozwój kluczowych produktów. Polscy inżynierowie tworzyli funkcjonalności, z których korzystały miliardy ludzi na całym świecie. Poziom edukacji był bardzo wysoki. Polscy studenci regularnie zwyciężali w międzynarodowych olimpiadach programistycznych. Przy tym pensje pozostawały 3-4 razy niższe niż zachodnioeuropejskie i 5-6 razy niższe niż amerykańskie. Dla startupu oznaczało to możliwość zatrudnienia silnego zespołu programistów za budżet, za który w Dolinie Krzemowej można było dostać dwóch, trzech juniorów. Ekonomia tworzenia firm technologicznych w Polsce była nieporównanie korzystniejsza. David zaczynał rozumieć skalę utraconej szansy.
Podczas gdy amerykańscy i zachodnioeuropejscy inwestorzy ignorowali Europę Wschodnią z powodu uprzedzeń, tutaj formował się potężny ekosystem technologiczny. Utalentowani ludzie, silna edukacja, doświadczenie pracy ze światowymi liderami, niskie koszty, ambicje młodego pokolenia, dostęp do europejskiego rynku – wszystkie czynniki składały się w idealny obraz narodzin udanych startupów. Trzeciego dnia leciał do Wrocławia. Miasto na zachodzie Polski, o którym David w ogóle nigdy nie słyszał. Okazało się, że Wrocław był jednym z największych hubów IT kraju, z dziesiątkami tysięcy programistów i wieloma firmami technologicznymi. Trzecie spotkanie zapowiadało się z medtechowym startupem rozwijającym urządzenia ubieralne do monitorowania zdrowia.
David nie leciał już ze sceptycyzmem. Dwa poprzednie startupy poważnie go zaimponowały. Był gotowy zobaczyć coś mocnego i tutaj. Oczekiwania spełniły się od pierwszych minut prezentacji. Założycielka Magdalena Wiśniewska, 40 lat, doktor nauk w dziedzinie inżynierii biomedycznej, 15 lat pracy w dużej niemieckiej korporacji medycznej, zespół 20 osób, w tym lekarze, inżynierowie, specjaliści od uczenia maszynowego, kwestii regulacyjnych. Poważny skład z głęboką ekspertyzą. Produkt stanowiło małe urządzenie ubieralne wielkości zegarka. Stale monitorowało puls, ciśnienie, poziom tlenu we krwi, elektrokardiogram, dziesiątki innych biomarkerów. Dane przesyłane były do chmury, gdzie algorytmy uczenia maszynowego analizowały informacje w czasie rzeczywistym. Główna innowacja polegała na zdolności przewidywania krytycznych zdarzeń sercowo-naczyniowych na 12-24 godziny przed ich wystąpieniem. Zawały, udary, krytyczne arytmie. System uczył się na danych milionów pacjentów, wykrywał subtelne wzorce zmian niewidoczne ludzkiemu oku. Dokładność prognoz sięgała 70-80%. Dla pacjentów oznaczało to możliwość podjęcia środków zapobiegawczych, wezwania pogotowia, dotarcia do szpitala, zanim nastąpi krytyczne zdarzenie. Tysiące istnień mogły być uratowane rocznie. Dla systemów ochrony zdrowia oznaczało to redukcję kosztów pomocy doraźnej i późniejszego leczenia. David studiował dane medyczne przez 3 godziny. Badania kliniczne prowadzone były w trzech krajach europejskich z udziałem 5000 pacjentów. Wyniki publikowane w recenzowanych czasopismach naukowych, europejskie certyfikaty medyczne już otrzymane, amerykańskie w trakcie załatwiania, ale prognoza pozytywna. Konkurenci istnieli, duże korporacje w rodzaju Apple i Fitbit, wiele medycznych startupów, ale dokładność przewidywania polskiego rozwiązania była wyższa dzięki doskonalszym algorytmom i większej bazie danych do uczenia modeli. Zespół współpracował z kilkoma dużymi polskimi i europejskimi szpitalami, otrzymując dostęp do zanonimizowanych dokumentacji medycznych milionów pacjentów. Magdalena wyjaśniała przewagę konkurencyjną spokojnie i metodycznie. Polski system ochrony zdrowia przy wszystkich wadach był w pełni zdigitalizowany. Wszystkie dokumentacje medyczne przechowywane były w formie elektronicznej w jednej ogólnokrajowej bazie.
Dla badaczy z odpowiednimi pozwoleniami oznaczało to dostęp do ogromnej masy jakościowych danych. W USA dane medyczne były pofragmentowane między tysiącami szpitali i firm ubezpieczeniowych, dostęp utrudniały regulacje i biurokracja. David słuchał i rozumiał. To był projekt na poziomie jednorożca, firmy o wartości miliarda dolarów i więcej. Rynek ubieralnych urządzeń medycznych szacowany na dziesiątki miliardów. Bariery wejścia ogromne, potrzebna ekspertyza medyczna, kompetencje inżynieryjne, dostęp do danych, certyfikacje regulatorów. Polski zespół miał wszystko, co niezbędne. Wyszedł z biura we Wrocławiu i przeszedł się po historycznym centrum miasta. Piękny rynek z kolorowymi kamienicami, zabytkowy ratusz, liczne mosty przez rzekę. Studenci i młodzi profesjonaliści wypełniali kawiarnie i restauracje. Energia była taka sama jak w Berlinie czy Amsterdamie. David zatrzymał się na moście i popatrzył na płynącą wodę. 3 dni w Polsce całkowicie odwróciły jego wyobrażenia. Przyleciał z uprzedzeniami i arogancją, spodziewając się znaleźć tanie kopie zachodnich pomysłów. Zamiast tego odkrył prawdziwe innowacje, silne zespoły, przemyślane modele biznesowe, ogromny potencjał wzrostu. Najbardziej nieprzyjemne było uświadomienie sobie własnej zawodowej ślepoty. 20 lat w branży venture capital, tysiące przeanalizowanych projektów, setki milionów zainwestowanych dolarów i pominął cały region, pełen możliwości. Ilu jeszcze inwestorów popełniało ten sam błąd? Ile genialnych polskich startupów nie mogło przyciągnąć finansowania tylko dlatego, że znajdowały się w złym regionie geograficznym?
Wieczorem w warszawskim hotelu, do którego wrócił na ostatnie 2 dni wyjazdu, David przeprowadził wideokonferencję z partnerami funduszu. Opowiedział o trzech spotkaniach szczegółowo, nie ukrywając własnych początkowych uprzedzeń i tego, jak bardzo się mylił. Pokazał prezentację, modele finansowe, wyniki badań. Partnerzy słuchali z rosnącym zainteresowaniem. Jeden z nich, specjalista od przemysłu gamingowego, już wiedział o sile polskiego game devu. Drugi, skupiony na fintechach, słyszał dobre opinie o kilku wschodnioeuropejskich firmach. Trzeci, ekspert medyczny, był pod wrażeniem danych badań klinicznych urządzenia ubieralnego. Dyskusja trwała 2 godziny. Omawiali ryzyka, stabilność polityczną regionu, wahania walutowe, różnice kulturowe w prowadzeniu biznesu, trudności z wejściem na rynek amerykański. Ale potencjalny zysk wyraźnie przeważał ryzyko. Wyceny startupów były 3-4 razy niższe niż podobnych firm w Dolinie Krzemowej. Przy tej samej jakości zespołów i technologii. Decyzja dojrzała szybko. David otrzymał mandat do głębokiej weryfikacji wszystkich trzech firm z możliwością zainwestowania do 10 milionów dolarów łącznie.
To były poważne pieniądze jak na wczesne finansowanie venture capital, zwłaszcza dla regionu wschodnioeuropejskiego. Następne 3 dni David spędził na intensywnej pracy. Spotykał się z zespołami ponownie, zadawał szczegółowe pytania, sprawdzał dokumentację finansową, rozmawiał z klientami i partnerami firm. Wynajął lokalną kancelarię prawną do sprawdzenia struktur korporacyjnych i własności intelektualnej. Konsultował się z ekspertami branżowymi w USA i Europie. Weryfikacja nie ujawniła krytycznych problemów. Drobne niedociągnięcia w dokumentacji, które łatwo naprawić. Pewna naiwność w ocenie trudności wejścia na rynek amerykański, ale to normalne dla europejskich zespołów. Ogólnie trzy startupy okazały się czyste, profesjonalne, perspektywne. David sporządził memorandum inwestycyjne dla partnerów funduszu. Zaproponował rozdzielić 8 milionów dolarów między trzy firmy. 3 miliony dla gamingowego startupu za 20% udziałów, 3 miliony dla platformy fintechowej za 25%, 2 miliony dla projektu medtechowego za 15%, biorąc pod uwagę wyższą bieżącą wycenę dzięki zaawansowanemu etapowi rozwoju i uzyskanym certyfikacjom.
Partnerzy zatwierdzili propozycję jednomyślnie. Rozpoczęła się praca prawna nad strukturyzowaniem transakcji. David osobiście przeprowadził finalne negocjacje z założycielami, omawiając nie tylko warunki finansowe, ale i wsparcie strategiczne. Fundusz mógł pomóc z wejściem na rynek amerykański, kontaktami z dużymi korporacjami, przyciąganiem kolejnych rund finansowania. Wszystkie trzy zespoły przyjęły propozycję. Dla polskich startupów to było ważne potwierdzenie. Duży amerykański fundusz uwierzył w ich potencjał. Dla Davida to był początek nowego kierunku pracy. Zrozumiał, że Polska to tylko wierzchołek góry lodowej. Cała Europa Środkowa i Wschodnia była pełna talentów i niedocenionych możliwości. 2 miesiące później transakcje zostały zamknięte, pieniądze przelane, udziały sformalizowane, przedstawiciele funduszu weszli do rad nadzorczych firm. David wrócił do Warszawy na uroczyste podpisanie finalnych dokumentów. Tym razem przyleciał w zupełnie innym nastroju. Miasto przywitało go słonecznym zimowym dniem. David spacerował po ulicach, oglądał architekturę, wchodził do kawiarni, rozmawiał z lokalnymi przedsiębiorcami. Warszawa okazała się dynamicznym, nowoczesnym miastem z rozwijającą się sceną technologiczną. Mnóstwo startupów, akceleratorów, coworkingów, funduszy venture capital. Społeczność była aktywna, ambitna, spragniona sukcesu. Na konferencji, gdzie ogłaszano transakcję, David wygłosił przemówienie. Przyznał, że przyleciał do Polski 3 miesiące temu ze sceptycyzmem graniczącym z pogardą. Spodziewał się znaleźć tanie kopie zachodnich pomysłów i przeciętne zespoły. Zamiast tego odkrył prawdziwe innowacje, utalentowanych przedsiębiorców, przemyślane strategie, ogromny, niedoceniony potencjał.
Jego błąd, jak wyjaśniał publiczności, był typowy dla zachodnich inwestorów. Automatyczne spisywanie wszystkiego wschodnioeuropejskiego na straty, jako drugorzędne, bez zadania sobie trudu sprawdzenia faktów. Uprzedzenia przeszkadzały widzieć rzeczywistość. Polska budowała potężny ekosystem technologiczny już od 20 lat, ale zachodni inwestorzy dopiero zaczynali to zauważać. David ogłosił, że Summit Ventures otwiera przedstawicielstwo w Warszawie do poszukiwania i wspierania perspektywicznych środkowoeuropejskich startupów. Wyodrębniany jest fundusz w wysokości 50 milionów dolarów specjalnie dla regionu. Sam będzie spędzał w Polsce kilka tygodni każdego kwartału, studiując rynek i spotykając się z przedsiębiorcami.
Wiadomość wywołała ażiotaż w lokalnej społeczności. Duży amerykański fundusz poważnie wchodził na polski rynek. To był sygnał dla innych inwestorów. Może pora zwrócić uwagę na ten region. Kilka europejskich funduszy skontaktowało się z Davidem w następnych dniach, pytając o jego odkrycia i wnioski. 6 miesięcy po pierwszych inwestycjach wszystkie trzy spółki portfelowe pokazywały silny wzrost. Gamingowy startup podpisał duży kontrakt z amerykańskim wydawcą, który chciał używać technologii generowania postaci w swojej następnej grze Triple Pay. Platforma fintechowa weszła na niemiecki rynek i przyciągnęła 5000 nowych klientów w pierwszym kwartale. Projekt medtechowy otrzymał zgodę FDA na rozpoczęcie badań klinicznych w USA. David regularnie zdawał sprawozdania partnerom funduszu z postępów. Wewnętrzna stopa zwrotu z polskich inwestycji była na razie warunkowa. Firmy znajdowały się na wczesnych etapach. Do wyjścia lub kolejnych rund finansowania z podwyższoną wyceną było daleko. Ale trajektoria rozwoju imponowała. Wszystkie trzy startupy realizowały lub przewyższały plany. Na konferencji branżowej w San Francisco David wygłosił wykład o niedocenianych technologicznych hubach Europy. Opowiedział swoją historię, jak przyleciał do Polski ze snobizmem i wrócił zachwyconym inwestorem. Podzielił się danymi o edukacji, pensjach, rozmiarze przemysłu IT, udanych firmach regionu. Publiczność słuchała z zainteresowaniem. Wielu amerykańskich inwestorów nigdy poważnie nie rozważało Europy Wschodniej jako źródła transakcji. Dolina Krzemowa, Londyn, Berlin, Tel Awiw, może Singapur to tradycyjne kierunki. Polska, Czechy, Rumunia postrzegane były jako egzotyka, zbyt ryzykowna i odległa. David metodycznie obalał mity. Ryzyka polityczne przesadzone. Polska jest członkiem Unii Europejskiej i NATO, demokratycznym krajem z gospodarką rynkową. Różnice kulturowe istnieją, ale polscy przedsiębiorcy doskonale mówią po angielsku i rozumieją zachodni biznes, pracując latami z amerykańskimi i europejskimi korporacjami. Wejście na rynek amerykański jest trudne dla każdego zagranicznego startupu, nie tylko polskiego.
Główna przewaga regionu – ekonomia. Silny zespół programistów kosztował 3-4 razy mniej niż w Kalifornii. Startup mógł dłużej pracować na początkowym finansowaniu, więcej eksperymentować, szybciej osiągnąć dopasowanie produkt-rynek. Wyceny firm były znacznie niższe przy tej samej jakości technologii, potencjalny zwrot z inwestycji wyższy.
Po wystąpieniu do Davida podeszło kilku inwestorów z pytaniami. Niektórzy chcieli kontaktów do polskich startupów. Inni pytali o możliwość wspólnych inwestycji. Jeszcze inni prosili o polecenie lokalnych partnerów do zbadania rynku. Zainteresowanie było rzeczywiste i poważne. Rok po pierwszym wyjeździe do Warszawy David zorganizował delegację amerykańskich inwestorów do zapoznania się z polskim ekosystemem technologicznym. 12 partnerów z różnych funduszy przyleciało na tydzień spotkań ze startupami, uniwersytetami, państwowymi agencjami rozwoju innowacji, przedstawicielami dużych korporacji. Reakcja delegacji powtarzała drogę samego Davida rok wcześniej. Sceptycyzm na początku, zaskoczenie po pierwszych spotkaniach, zachwyt pod koniec tygodnia. Kilka funduszy rozpoczęło negocjacje o inwestycjach w polskie firmy. Jeden otworzył przedstawicielstwo w Warszawie. Drugi dogadał się o partnerstwie z lokalnym funduszem Venture Capital do wspólnego finansowania projektów. Polska stopniowo pojawiała się na radarze globalnej społeczności Venture Capital. Wolumen inwestycji w lokalne startupy wzrósł trzykrotnie w ciągu roku. Pojawiały się historie sukcesu. Kilka firm przeciągnęło duże rundy finansowania. Jedna została kupiona przez amerykańską korporację za setki milionów dolarów. Inna weszła na giełdę papierów wartościowych w Warszawie. Trzy spółki portfelowe Davida dalej rosły. Gamingowy startup przyciągnął następną rundę finansowania w wysokości 15 milionów dolarów z wyceną 80 milionów. Początkowe 3 miliony Davida zamieniły się w udział o wartości 16 milionów na papierze. Pięciokrotny zwrot w półtora roku? Doskonały wynik, nawet jak na standardy Venture Capital. Platforma fintechowa rozszerzyła się do pięciu krajów europejskich, obsługiwała 20 tysięcy klientów korporacyjnych, prowadziła negocjacje z dużym amerykańskim procesorem płatności o strategiczne partnerstwo. Projekt medtechowy zakończył amerykańskie badania kliniczne z pozytywnym wynikiem. Przygotowywał się do komercyjnego startu w USA. David ze sceptyka przekształcił się w ewangelistę polskich technologii. Na każdej konferencji, w każdym wywiadzie opowiadał swoją historię transformacji.
Przyznawał własne uprzedzenia, wyjaśniał, co dokładnie zmieniło jego zdanie, wzywał innych inwestorów, żeby nie powtarzali jego błędu ignorowania regionu.
Jego ulubione zdanie w wystąpieniach brzmiało tak. Przyleciałem do Warszawy udowodnić, że nie ma tu interesujących startupów i odleciałem z 8 milionami dolarów inwestycji w trzy błyskotliwe firmy. Najdroższy dla mnie błąd zawodowy to lata, kiedy ignorowałem Polskę z powodu snobizmu. Nie powtarzajcie moich błędów. Talenty są rozdzielone globalnie, a możliwości nie. Szukajcie ich w nieoczekiwanych miejscach. Historia Davida Chena stała się symboliczna dla zmiany podejścia zachodnich inwestorów do Europy Środkowej i Wschodniej. Region przestał być egzotyką i zaczął być postrzegany jako poważne źródło innowacji i perspektywicznych startupów. Polska przewodziła temu trendowi dzięki rozmiarowi gospodarki, sile przemysłu IT, sukcesom sektora gamingowego. Dla samego Davida wyjazd do Warszawy stał się lekcją pokory i zawodowego wzrostu. 20 lat doświadczenia nie ochroniło go przed uprzedzeniami. Sukces w przeszłości nie gwarantował poprawności bieżących osądów. Gotowość do przyznania się do błędu, zmiana zdania pod naporem faktów, rewizja utrwalonych poglądów – te cechy okazały się ważniejsze od doświadczenia i ekspertyzy. Trzy polskie startupy zmusiły amerykańskiego inwestora nie tylko do zainwestowania milionów dolarów. Zmusiły go do całkowitej rewizji wyobrażeń o tym, gdzie rodzą się innowacje, kto zdolny jest tworzyć przełomowe technologie, jakie rynki zasługują na uwagę. Arogancja zastąpiona została szacunkiem. Sceptycyzm przekształcił się w zachwyt. Ignorowanie ustąpiło miejsca aktywnemu zainteresowaniu. I to była historia nie tylko o Polsce. To była historia o tym, jak uprzedzenia przeszkadzają widzieć możliwości. Jak geografia nie określa talentu. Jak niedocenione rynki mogą stać się źródłem najlepszych inwestycji. I o tym, że czasem najcenniejsze odkrycia dokonują się w ostatnich miejscach, gdzie spodziewaliśmy się je znaleźć.